Unia Skierniewice wygrywa 2-0 z Sokołem Ostróda. Trenerze, na początek gratulacje i kolejnych 3 punktów w tym sezonie.
Dziękuję.
I tak na gorąco, bardzo ciekawy mecz oglądali kibice dzisiaj w Nieborowie. Dużo sytuacji z obu stron, no i zakończony mecz happy endem.
Zgadzam się. Mecz naprawdę dobrze się oglądało, szczególnie jeżeli chodzi o nasz zespół. Stworzyliśmy wiele sytuacji bramkowych i też sama gra, prowadzenie tej gry, czy budowanie akcji, czy to, co się działo pod polem karnym, no, napawa dobrym optymizmem, bo zagraliśmy naprawdę dzisiaj bardzo solidne spotkanie i wygraliśmy w pełni zasłużenie.
Cieszy wynik końcowy, ale oczywiście mogę powiedzieć, że chyba martwi ilość niewykorzystanych sytuacji i także tych sytuacji stworzonych przez Sokół Ostróda, bo troszeczkę ich było.
Tak, ale nie uznałbym tego, że martwi ilość niewykorzystanych sytuacji. Na pewno zrobiliśmy bardzo dużo, żeby te sytuacje wykreować. Nie szukałbym tego, żeśmy ich nie strzelili, no bo mieliśmy i słupek, mieliśmy i poprzeczkę i tak naprawdę bardzo często byliśmy w tym polu karnym. Oczywiście mogliśmy wygrać więcej, ale mamy 2-0, też jesteśmy z tego powodu zadowoleni, ale zgodzę się tutaj, że Sokół Ostróda w kilku sytuacjach za bardzo zagroził nam bramce, między innymi po stałych fragmentach gry. Co prawda no, mieli dwóch zawodników bardzo rosłych, którzy byli bardzo niebezpieczni w tym elemencie i to nam sprawiło najwięcej problemu, natomiast zagraliśmy na zero z tyłu i byliśmy bardzo skutecznym zespołem, dlatego uważam, że to jest naprawdę solidne spotkanie w naszym wykonaniu.
Kalendarz jest nieubłagany, już w środę gramy kolejne spotkanie bardzo ważne, półfinał Wojewódzkiego Pucharu Polski i przyjeżdża bardzo solidna ekipa z Łodzi, rezerwa ŁKS-u Łódź.
To prawda, mecz jak każdy inny, bo to wiadomo, że jest półfinał Pucharu Polski, ale z ŁKS-em mierzyliśmy się już dwukrotnie w tym roku w rozgrywkach ligowych, więc zespół nam znany. Oczywiście oba zespoły będą chciały wygrać to spotkanie i my też będziemy przystępowali do niego w pełni przygotowani i liczymy na to, że pokażemy się z jak najlepszej strony.
Trzymamy oczywiście kciuki za 3 oczka i czekamy na awans. Gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję ślicznie.